Cześć! W tym filmie rozwiążę zadanie trzecie z matury z czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc jeżeli jeszcze nie widziałeś dwóch poprzednich zadań, to znajdziesz je na tym kanale, więc jak najbardziej link będzie gdzieś w opisie lub po prostu y, możesz znaleźć na playliście na naszym kanale y, te dwa pozostałe zadania. A dziś rozwiążemy zadanie trzecie. Bardzo ciekawe zadanie. Przyznam szczerze, że tutaj jest kilka fajnych zagadnień, które które warto sobie poruszyć, które warto poznać, a które rzadko kiedy są jakoś bardziej obszernie omawiane na poziomie, po prostu w szkołach, tak? Więc tym bardziej warto się na tym skupić. W ramach rozwiązywania tego zadania odpowiemy sobie co nieco, czym się różni ciężar ciała, siła ciężkości od siły grawitacji. I dlaczego czasem gdzieś tam się pojawia w zadaniach maturalnych siła ciężkości, a czasami siła grawitacji. Co to w ogóle jest? Dlaczego czasem mamy siłę ciężkości, a czasem siłę grawitacji? Dobre pytanie i też również na to pytanie w tym filmie odpowiem. Więc jak najbardziej zachęcam do obejrzenia do samego końca, bo dzięki temu dowiesz się, jaka jest właśnie różnica pomiędzy tymi dwoma siłami. Lećmy w takim razie z tym zadaniem. Czytam. Rozważmy pewną planetę skalistą, która ma kształt kulisty oraz sferycznie symetryczny rozkład masy. Promień tej planety jest równy sześć tysięcy kilometrów. Wartość A B przyspieszeniem, jakim spada ciało swobodnie puszczone tuż nad powierzchnią tej planety, na jej biegunie jest o dwadzieścia procent większa od wartości A R przyspieszenia w kierunku pionowym, z jakim spada ciało swobodnie puszczone tuż nad powierzchnią tej planety na jej równiku. Ok, przyjmij następujące założenie oraz warunki. Tutaj jeszcze do tego przyspieszenia zaraz będę się odwoływał, bo z treści zadania tak jakby wynika, że to przyspieszenie ma być A B, przy, wartość przyspieszenia A B, z jakim spada ciało, jest o dwadzieścia procent większa, więc można wnioskować, że to A B zakładają tak jakby, jakby miało być stała. No nie do końca tak naprawdę jest stała, ale to zaraz jeszcze wyjaśnię bardziej szczegółowo, ok? Teraz tak, przyjmij następujące założenia oraz warunki. Wartość A B oraz A R obu przyspieszeń określone są w nieinercjalnym układzie odniesienia związanym z powierzchnią planety. Planeta, czyli będziemy to zadanie rozwiązywać patrząc z układu inercjalnego, czyli tak nieinercjalnego, czyli tak jakbyśmy byli na tej planecie i wraz z tą planetą się obracali. Planeta nie ma atmosfery. Bieguny planety, prawdopodobnie atmosfera by wpływała tutaj na pewne warunki zadania. Bieguny planety określamy jako dwa punkty na powierzchni, przez które przechodzi oś obrotu planety. Równik planety określamy jako okrąg na jej powierzchni, leżący, leżący w płaszczyźnie przechodzącej przez środek planety i prostopadły do jej, do jej osi obrotu. Oraz ostatnie, pomijamy wpływ ustawienia osi obrotu planety względem jej orbity, po której planeta porusza się dookoła gwiazdy. Dobra, zaraz to wszystko wyjaśnimy. Tutaj jak zrobimy rysunek, to wyjaśnimy te wszystkie założenia, dlaczego one są kluczowe, dobra? Ale co my mamy w ogóle zrobić w tym zadaniu? W tym zadaniu ma, mamy obliczyć różnica przyspieszeń, jakim spa-, z jakim spadają ciała na biegunie i na równiku tej planety wynika z... No właśnie, tutaj jest jakieś tam A B C D, a potem w trzy dwa mamy wiadomo, że A B oblicz okres obrotu planety wokół tej własnej osi. Dobra, więc załóżmy, że jeszcze nie wiemy, co odpowiedzieć w trzy jeden, trzy dwa to w ogóle trzeba coś tam liczyć i tak dalej, więc ja w tego typu zadaniach, gdy mamy na przykład pytanie A B C D, to ba-, a potem mamy jakieś pytanie otwarte, no to bardzo wolę często po prostu zacząć od tych zadań otwartych, bo rozwiązując te zadania otwarte i tak będziemy musieli często coś tam policzyć, pomyśleć, więc i tak bardzo często odpowiadamy po drodze na te pytanie zamknięte, więc tak warto tutaj zacząć. Więc zrobimy rysunek i z tego rysunku sobie to wszystko tutaj wyprowadzimy, ok? I, i, i zrozumiemy to zadanie bardzo fajnie, bo to jest, tak jak mówię, bardzo ciekawe zadanie, tylko trzeba się postarać je zrozumieć, ok? Więc rysuję kulę, bo ta kula to będzie nasza właśnie ta pewna planeta kulista. Kulista. Dość duże, dość duże to postaram się narysować. I mamy tą planetę kulistą. I co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Proszę bardzo. Więc tak, ta planeta kulista ma jakiś, tu jest biegun jeden, tu jest drugi biegun, będzie, ok? Tak zrobimy, czyli to są takie punkty, tak jest tutaj napisane, że to mają być pewne punkty i te bieguny, i założenie jest też takie, że ta planeta obraca się wzdłuż takiej osi przechodzącej przez bieguny, tak? Czyli tutaj jest oś obrotu, ta planeta tak się obraca względem tej osi obrotu. To też jest ważne założenie, bo tak naprawdę mm, niekoniecznie tak musi być, że planeta się obraca względem osi przechodzącej przez bieguny. Na przykład dla Ziemi niekoniecznie tak jest, więc ten problem na przykład dla Ziemi jest dużo bardziej skomplikowany, więc jak ja potem go uogólnię w pewien sposób dla Ziemi, to to jest sytuacja uproszczona, nie do końca odzwierciedlająca takie rzeczywiste warunki, no ale w fizyce tak jest, że jeżeli coś chcemy w ogóle rozwiązać, policzyć, to musimy pewne modele uproszczone przyjmować, które i tak w dość dobry sposób często oddają pewne rzeczy, które się powinniśmy spodziewać, tak? Więc tak to tutaj wygląda, okay? Czyli mamy coś takiego, tu jest oś obrotu i tutaj będzie równik, tu będzie równik, to będzie taka płaszczyzna, to wynika wszystko z założeń, ok? Że tutaj mamy równik, proszę bardzo, tu jest równik, tam jest, o, tutaj może dam pogrubione, że to jest przed, a tam jest za, tak jakby, dobra? I to, I to jest oś obrotu, to jest oś obrotu, tutaj jest oś obrotu, czyli tu nam się ta obraca. Ok, w porządku. No i tu mamy gdzieś promień. Ja tutaj ten promień zaznaczę. Tu mamy promień O, tutaj. Tutaj będziemy mieć promień R, promień R, ok? No dobra, i teraz kwestia jest taka. Może tą strzałeczkę dam, no nie, sekundkę. Tą strzałeczkę dam sobie tutaj, tutaj na dół, żeby u góry nie zaburzało mi tego rysunku. Dobra. Więc tak, co tutaj się dzieje? No więc mam jakieś ciało. Zróbmy tą sytuację, zastanówmy się, jakie, pewne, jakie siły działają tutaj na, na to ciało w tym punkcie na biegunie oraz w tym punkcie na równiku. No bo z tego, jakie siły będą działać, będzie wynikało przyspieszenie, tak? No bo zgodnie z drugą zasadą dynamiki Newtona przypominam, że siła wypadkowa, tak? Siła wypadkowa to jest masa razy przyspieszenie w ogólności, tak? Tak naprawdę tutaj są wektorki, więc jeżeli zobaczymy, jaka tam, jakie tam siły działają, obliczymy siłę wypadkową, no to będzie można przyrównać to do masy razy przyspieszenie, więc dostaniemy przyspieszenie, ok, no dobra, więc tak. Oczywiście przypominam, że my to zadanie rozwiązujemy z punktu, jakbyśmy sobie stali tutaj na Ziemi obok i obserwowali, jesteśmy na Ziemi, obserwujemy ruch tego ciała z, z punktu patrzenia na Ziemię, to jakbyśmy byli po prostu na Ziemi, ok? Więc jeżeli to ciało sobie spada na biegunie, no to my stoimy sobie tutaj na biegunie, jesteśmy obok i sobie obserwujemy, co się dzieje. Więc tutaj mamy jakieś ciało, które jest na jakiejś wysokości h. Oczywiście to nie jest tutaj napisane, ale ja zakładam, że skoro to ciało spada na tej planecie, w okolicach tej planety, czyli rozważmy pewną planetę skalistą, yy, i co tutaj jest? Ciało spada swobodnie, z jakim spada swobodnie puszczone nad powierzchnią tej planety. No to jeżeli nad powierzchnią tej planety, to zakładam, że to H raczej jest małe względem, jest dużo, dużo mniejsze od tego promienia Ziemi, no bo widzimy, że promień Ziemi to jest sześć tysięcy kilometrów. Dla Ziemi na przykład to jest sześć tysięcy trzysta siedemdziesiąt, z tego co dobrze pamiętam, więc to jest planeta wielkościowo, jeżeli chodzi o promień, podobna, można powiedzieć, do Ziemi, więc widać, że nawet jak wyrzucimy ciało na kilometr, na dwa, na trzy, na cztery, co jest ciężkie do zrealizowania, to i tak ta H, ta H wysokość wzniesienia tego ciała będzie mała w porównaniu z promieniem Ziemi. Bardzo, bardzo mała, więc, więc tutaj tak to będzie wyglądało, ale to jest też istotne założenie. Oczywiście można było je pominąć, natomiast ja dość obszernie to zadanie chcę omówić, bo omawiam te zadania z tej matury oddzielnie wszystkie, dlatego, no, dlatego chcę je bardzo, bardzo obszernie omówić. Niektóre, więc sądzę, że omówienie tego zadania będzie, będzie dość długie, natomiast wyjaśni pewne rzeczy istotne, które tutaj się pojawiają, ok? Więc co tu się dzieje? W tym punkcie na to ciało będzie działać, uwaga, no według mnie tylko siła grawitacji. Tylko siła grawitacji, no bo jeżeli mamy dwa ciała, jedno ciało to, to żółto o jakimś masie M, której nie znamy tej masy, ale to ciało spada swobodnie w pewien sposób, tak? Tutaj mamy masę tej planety M dużem, nazwiemy masę tej planety, ok? No to tutaj będzie działać tylko siła grawitacji, no bo w tym punkcie to ciało się nie obraca. Gdyby, gdyby to ciało sobie stanęło na Ziemi, na tej planecie kolistej, w, w tym punkcie nad, nad biegunem, no to jeżeli biegun się obraca, jeżeli ciało się, jeżeli cała ta, ta planeta kolista się obla, obraca względem tej osi, no to jak my staniemy na, wzdłuż tej osi, no to tak naprawdę nasz obrót będzie polegał na tym, że tylko się to ciało będzie obracało dookoła, ale w żaden sposób nie będzie miało żadnej prędkości takiej liniowej czy coś takiego. Będzie się tylko obracało tak dookoła, tak? W związku z tym tutaj nie będzie działać żadna siła dodatkowa, bo nie ma tam żadnego przyspieszenia, my tylko się obracamy, tak? Nie ma tam żadnego przyspieszenia, w związku z tym tutaj żadna siła dodatkowa nie będzie działać. Jedyna siła, która tutaj będzie działać, to będzie ta siła grawitacji. Mówię o sile dodatkowej, ponieważ jak jesteśmy w układzie nieinercjalnym, czyli no to może się pojawić pewna siła dodatkowa, tak zwana siła bezwładności, która akurat w ruchu yy, po okręgu jest nazywana siłą odśrodkową, dobra? Ale to, to jest tak naprawdę ta sama siła, ok? Wracając, tutaj działa tylko siła grawitacji. W związku z tym wychodzi na to, że F, F G, znaczy inaczej, F wypadkowe tutaj, tutaj w tym punkcie, tak, czyli F wypadkowe na biegunie to jest M razy A bieguna, tak, a z drugiej strony F wypadkowe na biegunie to będzie F G, czyli F G w tym wypadku, czyli zapiszemy sobie, że M razy A, A bieguna, czyli F wypadkowe to się równa, no i co? Siła grawitacji. Ja tutaj generalnie użyję taki prawdziwy wzorek, przypominam, ten prawdziwy wzorek na siłę grawitacji jest taki, już sobie tutaj znajdziemy grawitacja, gdzie mamy tutaj, o tutaj mamy wzór na siłę grawitacji. To jest prawdziwy wzór na siłę grawitacji, bo ten wzór M razy G jest wzorem przybliżonym na powierzchni Ziemi, blisko powierzchni Ziemi, więc akurat użyję na razie ten wzór, dobra? Bo jeżeli mamy ten wzór, czyli mamy M, czyli tu będzie M, tak naprawdę tutaj będzie G duże razy masa tego obiektu, razy masa tego, masa, masa tej planety skalistej razy masa, masa tego obiektu, który, który spada swobodnie, przez, i tutaj będzie R, R tej planety plus H, tak to nazwę, R tej planety plus H do kwadratu, całość do kwadratu, no bo to jest odległość, odległość, to R tutaj na dole to jest odległość od tego punktu do środka planety, tak? Więc to jest R, czyli promień plus to H, dobra? No ale jeżeli my mamy takie założenie, że H jest dużo, dużo mniejsze od R, tak? No to można tak naprawdę zapisać, że M razy A, A bieg, na biegunie to będzie G, masa tej planety razy masa tego obiektu, który spada, przez R kwadrat, tak? No i w związku z tym widzimy, że to można, o uwaga, i to coś można sobie nazwać w pewien sposób tak samo na powierzchni Ziemi, to się nazywa takie zwane przyspieszenie grawitacyjne, to sobie nazwiemy właśnie jako A R, czyli przyspieszenie A G, przepraszam, czyli przyspieszenie grawitacyjne, czyli M razy A na biegunie to się równa A grawitacyjne razy M, razy masa tego obiektu, który spada, czyli to A grawitacyjne to jest przyspieszenie grawitacyjne blisko powierzchni Ziemi, czyli jeżeli to H jest dużo, dużo mniejsze, czyli mm, i tak dalej, dobra? Więc tutaj mamy to A grawitacyjne, czyli przyspieszenie wynikające tylko z grawitacji, tylko wyłącznie z oddziaływania grawitacyjnego, no bo dwa ciała jak mają jakieś masy, na przykład tutaj mają to ciało masę i to, no to oddziałują ze sobą w sposób grawitacyjny, ok? Tak to wygląda, więc widać, że tutaj po prostu M się skrócą, więc wyjdzie, że A na biegunie jest równe A grawitacyjnemu. Tak? To nam się przyda, to nam się przyda, to nam się bardzo przyda, więc zaraz z tego oczywiście skorzystamy. Natomiast teraz tak, ja sobie będę musiał tutaj troszeczkę to przesunąć, trochę to przesunąć w prawo, bo mi się inaczej to nie zmieści. Sekundka. To przesuniemy tutaj, a to może przesuniemy po prostu tutaj. O, tak zrobimy. O, to jest oczywiście, to sobie zmażę, bo dlaczego tak zrobiłem? Dlatego tak zrobiłem, tu sobie zrobię coś takiego, ciach. Dlatego tak zrobiłem, że tutaj, czyli A na biegunie jest równe A grawitacyjnemu, czyli na biegunie okazuje się, że jedyne przyspieszenie, które, całkowite przyspieszenie, na całkowicie te przyspieszenie składa się tylko przyspieszenie grawitacyjne, czyli wynikające te, z tego przyciągania grawitacyjnego. Nie ma tam żadnego innego rodzaju przyspieszenia. Natomiast jak my jesteśmy tutaj, w tym punkcie tutaj, no to grawitacja ma to do siebie, że dalej działa do środka, więc tutaj oczywiście będzie siła grawitacji znowuż w tą stronę, tak? Będzie taka sama jak wcześniej, tak?
Bo znowu zakładamy, że jesteśmy na jakiejś wysokości H, tutaj jest jakaś wysokość H, ale to H jest dużo, dużo mniejsze od R, więc ta siła grawitacji, no to dalej będzie tak naprawdę G M, no taki sam człon jak tutaj, tak? Więc znowu możemy zrobić to przybliżenie, że to jest G M przez R kwadrat i nazwiemy to A grawitacyjne po prostu, ok? Więc działa siła grawitacji, no dobra, ale działa jeszcze siła grawitacji, ale całe, gdyby, gdybyśmy tutaj stali, jak my sobie tutaj stoimy i teraz obserwujemy z tego punktu ruch tego ciała, stoimy sobie tutaj na równiku, no to my się obracamy wraz z tą Ziemią, wykonujemy taki obrót, mamy pewną prędkość liniową, no bo równik cały się obraca, Ziemia się, znaczy nie, akurat to nie jest Ziemia, tak? Planeta się obraca w pewien sposób, w związku z tym, skoro my jesteśmy w układzie inercjalnym, który się obraca, czyli działa do nas, na nas tak, czyli ten, z tym obrotem jest związane przyspieszenie dośrodkowe, to będzie zgodnie z, to będzie działać na to ciało z naszego punktu patrzenia, z układu nieinercjalnego, siła bezwładności, czyli zwrócona przeciwnie do tego przyspieszenia dośrodkowego, czyli to będzie siła bezwładności zwrócona w lewo, w prawo, tak? Czyli tutaj będzie pewna siła, siła bezwładności, która w ruchu po okręgu, po prostu w ruchu po okręgu ją nazywamy siłą odśrodkową, tak? To jest, to zagadnienie jest wbrew pozorom troszeczkę bardziej skomplikowane. Ja tak naprawdę tutaj to bardzo, bardzo skracam, bo na przykład w swoim kursie maturalnym w bloku trzecim akurat filmik, który, w którym omawiam, co to jest układ inercjalny, co to jest układ nieinercjalny wraz z różnymi tam przykładami, no tak naprawdę trwał mnie on czterdzieści kilka, chyba czterdzieści trzy minuty, więc to zagadnienie jest trochę bardziej obszerne. Tam jest jeszcze sporo zadań i tak dalej, żeby je zrozumieć, więc tutaj nie będę wchodził w szczegóły, po prostu zapamiętajmy sobie na tą chwilę tyle, bo tutaj nie ma na to czasu, naprawdę musielibyśmy bardzo dużo czasu na to spędzić, żeby to mocno wyjaśnić porządnie. Zapamiętaj sobie tak, że jeżeli ciało się obraca po okręgu, to jak ty rozwiązujesz zadanie w układzie nieinercjalnym, to pewna siła dodatkowa działa od środka, czyli siła odśrodkowa, która jest od środka. Czyli jak ciało się obraca tak, to siła działa od środka zawsze, ok? Tutaj jest odśrodkowa w tą stronę, dobra? No i siła grawitacji w tą stronę. W związku z tym tutaj, w tym punkcie, w tym punkcie, czyli na biegunie będzie działać jakaś siła wypadkowa, siła wypadkowa na biegunie, siła wypadkowa B, czyli na biegunie to będzie M razy A bieguna, jakieś przyspieszenie bieguna. No i w takim wypadku M razy A bieguna, czyli ta siła wypadkowa to będzie. No i załóżmy, że mamy oś po prostu do środka tutaj w lewo zwróconą, więc to będzie F, F G, czyli to będzie znowuż to samo co tutaj tak naprawdę, to samo co tutaj, więc to wcześniej przybliżyliśmy jako coś takiego, czyli jako A grawitacyjne, czyli to będzie M razy A grawitacyjne, czyli to jest to, to ta siła grawitacji na powierzchni, blisko powierzchni właśnie tej, tej planety skalistej, ok.
Minus, i tutaj uwaga, no właśnie, tutaj się pojawi ta siła odśrodkowa, a wzór jest minus, ponieważ ona jest zwrócona przeciwnie do sile gra- siły grawitacji, a wzór na siłę odśrodkową to jest M V kwadrat przez R. To jest pewien wzór. Oczywiście ja go też wyprowadzałem w tym, w tym kursie maturalnym w bloku trzecim. Ten wzór jest wyprowadzany, tutaj go nie będę tłumaczył, natomiast no taki jest po prostu wzór na siłę odśrodkową, ok? I można to V tutaj zastąpić i tak nawet należy zrobić, najlepiej tak będzie zrobić, że V można z zależności w ruchu obrotowym zastąpić jako omega razy R, gdzie R to tu będzie ten promień tej Ziemi, no bo zakładamy, że jesteśmy blisko, blisko tej Ziemi, więc to tak naprawdę ta odległość od środka do tego punktu jest w przybliżeniu równa R, no bo to R jest bardzo duże, więc to H jest, bo to H nie ma znaczenia w tym kontekście praktycznie, jeżeli chodzi o odległość, jest bardzo, bardzo mało, więc można to przybliżyć jako omega razy R, tak? No to zadanie zawiera w sobie tyle, wbrew pozorom tylu założeń takich ukrytych, no o, o których sobie na pierwszy rzut oka może, może się wydawać, że ich nie ma, ale jednak są te założenia, o których, no jakby nie patrzeć, można to zadanie zrobić tak bardzo szybko, nawet dobrze rozwiązując, bez jakichś zastanawiania się nad tymi założeniami, natomiast jak wejdziemy w głąb tego zadania, to jednak sporo jest tutaj założeń takich ukrytych, ok, w tym zadaniu, więc to nie jest wcale takie proste zadanie, to jest bardzo wymagające zadanie, żeby naprawdę je zrozumieć od podstaw, ok, czyli pod V wstawiamy tutaj omega razy R, oczywiście tutaj powinno być R duże, tak, no bo to jest promień tej planety, ok. W związku z tym wychodzi nam, M nam się wszystkie skrócą, wszystkie nam się M skrócą, więc wyjdzie nam, że A, B, czyli przyspieszenie na biegunie, jest równe A grawitacyjne minus, i tutaj będzie omega kwadrat razy R kwadrat przez R, czyli będzie omega kwadrat razy R, proszę bardzo. Czyli to wychodzi nam przyspieszenie na biegunie. Nie, to nie jest na biegunie, tutaj się pomyliłem, tak naprawdę tutaj policzyliśmy przyspieszenie na, na równiku, nie na biegunie. To jest oczywiście przyspieszenie na równiku. Tutaj cały czas to poprawię, bo wcześniej liczyliśmy na, na biegunie, więc to jest oczywiście przyspieszenie na równiku. Więc A równika wyszło coś takiego, ok? Tutaj jeszcze dopiszę M razy A równika równa się, tak? No dobra, i patrzmy. Widzimy, że przyspiesz-, przyspieszenie na równiku to jest przyspieszenie grawitacyjne minus jakieś przyspieszenie. To jest tak naprawdę człon pochodzący od przyspieszenia odśrodkowego, tak? To jest człon pochodzący od przyspieszenia odśrodkowego. No dobra, więc widzimy, że coś takiego tutaj się dzieje. No fajnie, no więc te przyspieszenia nie są takie same, okej. No i teraz dobra, jak ktoś ma do tego, teraz taka będzie krótka dygresja, zaraz dokończymy to zadanie i zrobimy to zadanie, natomiast w sumie można już teraz rozwiązać tak naprawdę zadanie trzy jeden, ponieważ zadanie trzy jeden jest pytanie, różnica przyspieszeń, z jakim spadają ciała na biegunie i na równiku tej planety, wynika z. No i odpowiedź jest teraz oczywista i trywialna, ponieważ odpowiedzią będzie odpowiedź B, z ruchu obrotowego planety dookoła własnej osi, no bo widzimy, że ta siła odśrodkowa właśnie wynika z tego, że ta planeta się względem własnej osi obraca i stąd się pojawia ten człon, ten tutaj człon przyspieszenia odśrodkowego, ok? No ale dobra, teraz zrobię taką małą dygresję, dygresję związaną z właśnie tym ciężarem ciała i z siłą grawitacji na powierzchni Ziemi, czyli jeżeli załóżmy, że mamy, że załóżmy, że, że ta planeta to Ziemia.
To Ziemia, ok? No i często, często w zadaniach maturalnych pojawia się coś takiego jak przyspieszenie ziemskie, grawitacyjne, ciężar, siła ciężkości, siła grawitacji. No co jest czym? Dlaczego takie coś się pojawia? No i to zadanie, które tutaj rozwiązujemy, jest idealnym zadaniem, żeby właśnie jako w formie dygresji to wyjaśnić w tej chwili. No bo zauważmy, tutaj nam wyszło, tylko oczywiście ja to wyjaśnię dla tych dwóch punktów, czyli dla bieguna i dla równika. Nie będziemy tutaj, bo, bo wiadomo, że tak są tutaj punkty pośrednie, czyli możemy się znajdować tutaj na przykład, ale tam już jest bardziej skomplikowana sytuacja, bo tam jeszcze jak pewne kąty, sinusy, kosinusy się pojawiają, nieważne, w każdym razie tutaj ta sytuacja jest bardziej skomplikowana, my to zrobimy dla równika i w pewien sposób uogólnimy, tak? Więc co się dzieje? Załóżmy, że jesteśmy na powierzchni Ziemi, widzimy, czyli te wyprowadzenie tych wzorów będzie takie samo, takie samo, więc tutaj gdybyśmy napisali to w taki sposób wtedy, że o, to równanie gdybyśmy napisali, to równanie, czyli to będzie tak, m, m razy i teraz uwaga, zamiast a równika to ja napiszę g równika. G ziem, znaczy G ziemskie po prostu napiszę na tym równiku, bo zaraz wytłumaczę dlaczego. Czyli zamiast a równika nazwę to po prostu jako G ziemskie, czyli przyspieszenie ziemskie, jest taka nazwa jak przyspieszenie ziemskie, dobra? Tak to sobie nazwę po prostu, ok? To się równa m razy a grawitacyjne, czyli to zostawię jak grawitacyjne, minus i tutaj będzie m razy właśnie v kwadrat przez r. No i widzimy, że tutaj jest przyspieszenie grawitacji ziemskie, to jest przyspieszenie ziemskie, tak? Przyspieszenie ziemskie, to jest przyspieszenie grawitacyjne, a to jest przyspieszenie związane, to v kwadrat przez r to jest przyspieszenie odśrodkowe związane z tym ruchem obrotowym. Więc widzimy, że na przyspieszenie ziemskie składa się przyspieszenie grawitacyjne i to przyspie-, czyli tutaj na przykład przyspieszenie, to G ziemskie tutaj to było przyspieszenie grawitacyjne minus to przyspieszenie związane właśnie z obrotem, tak? Więc, więc stąd, gdy my mierzymy na Ziemi na przykład spadek ciała i z tego spadku ciała mierzymy odległość, jaką na przykład zrzucamy z jakiejś tam odległości, mierzymy czas i tak dalej w pewnych warunkach odpowiednich, to my tak naprawdę to, co otrzymujemy jako wynik, bo da się takie eksperymenty przeprowadzić, żeby obliczyć przyspieszenie na powierzchni Ziemi, to nie otrzymujemy przyspieszenia grawitacyjnego, tego wynikającego tylko z grawitacji, chyba że jesteśmy na biegunie, bo tam tylko działa siła grawitacji, ok? Ale otrzymujemy to G ziemskie, czyli przyspieszenie ziemskie, które również w sobie zawiera ten człon pochodzący od przyspieszenia dośrodkowego. Dlatego właśnie jest to rozróżnienie, że ten człon, czyli to, to się nazywa właśnie ciężarem ciała, a to jest siła grawitacji, to jest siła, to jest, czyli to jest siła ciężkości, siła ciężkości, inaczej czasem nazywa się to ciężarem ciała, siła ciężkości, a to jest siła grawitacji, tak?
Więc widzimy, że na siłę ciężkości składa się siła grawitacji, no minus ta siła odśrodkowa. Tutaj jeszcze jest oczywiście siła odśrodkowa, więc na siłę ciężkości składa się siła grawitacji minus siła odśrodkowa i to jest tak naprawdę wynik całości, ok? Więc, yy, więc, więc, więc tak to wygląda. Natomiast często, przeważnie zauważyłem, jeżeli chodzi o zadania takie maturalne z fizyki, to no, czasem przeważnie raczej używałem nazewnictwa siła grawitacji i tak dalej, czy siła ciężkości. Rzadko kiedy w sumie pojawia się, zauważyłem, siła ciężkości, ponieważ ten człon jest bardzo mały generalnie, nawet na, na równiku on jest bardzo mały, więc nie będę tutaj, to jest bardzo mały człon, no bo jeżeli G ziemskie yy, na przykład dla biegun, na biegunie, z tego co pamiętam, wynosi dziewięć osiemdziesiąt, G ziemskie na biegunie wynosi dziewięć osiemdziesiąt trzy, na równiku wynosi chyba dziewięć siedemdziesiąt, dziewięć siedemdziesiąt, dziewięć siedemdziesiąt osiem i tak dalej, no to ten człon to jest około zero przecinek zero pięć metra na sekundę kwadrat, więc ten człon jest bardzo mały, więc te przyspieszenie ziemskie i grawitacyjne w przybliżeniu są bardzo podobne, bardzo zbliżone do siebie. W ogólności dla Ciebie to oznacza to, że jeżeli masz zadanie na powierzchni Ziemi, jesteś blisko powierzchni Ziemi i tak dalej, to po prostu używasz tego wzoru M razy G, gdzie to G wstawiasz jako G, przyspieszenie ziemskie, które jest podane w treści zadania. Przeważnie jest właśnie podane w treści zadania, że mamy jakieś tam przyspieszenie ziemskie i tyle. Ale to jako taka dygresja chciałem tylko dodać, czym się różni właśnie siła ciężkości od siły grawitacji. W sile ciężkości poza siłą grawitacji jest jeszcze ten człon pochodzący od siły odśrodkowej wynikającej z ruchu po y, okręgu, tak? W zależności od tego, w którym miejscu planety się znajdujemy. Dobra, ale to taka dygresja. A teraz wróćmy do tego zadania, czyli ja to teraz zmażę tutaj, bo to nam jest w tej chwili niepotrzebne i rozwiążemy to zadanie dalej, dobra? To są najważniejsze rzeczy, które muszą nam zostać, czyli zaraz to tutaj poprawimy u góry, czyli że A na biegunie to jest A grawitacyjne, a A na równiku to jest A grawitacyjne minus omega kwadrat R. Dobra, no to jeżeli to mamy, bo teraz wiadomo, że A B jest równe trzy metry na sekundę kwadrat i dodatkowo też wiemy z treści zadania, że wartość A B, czyli przyspieszenia na biegunie, tak, z jakim ciało spada swobodnie, jest o dwadzieścia procent większa od A R, czyli można sobie zapisać, że A, A B to się równa jeden przecinek dwa A R. Tak jest w treści zadania. No to dobra, jeżeli to wiemy, to widzimy, że A B to jest A G, więc A R to jest coś takiego, więc wstawiamy sobie teraz to wszystko, czyli wychodzi nam, A B znamy, więc wyrazimy to za pomocą A B. Więc zostawimy tak, że tutaj po lewej stronie A B równa się, no bo zostawiam tutaj A B równa się jeden przecinek dwa i pod A R wstawię A G minus omega kwadrat, ale wiem, że A G, A G to jest to samo co A B, więc od razu postawię A B minus omega kwadrat R. Ok? Coś takiego mi wychodzi. No dobra. I teraz tak. Yy, mam obliczyć okres. Okres będzie się dział w omedze, ponieważ omega jest taki wzór, że omega to jest dwa pi przez t. To też jest wzór, który który po prostu jest bardzo ważnym wzorem, warto go kojarzyć, pamiętać, jest on dość istotny, to jest wzór właśnie na prędkość kątową w ruchu obrotowym, ok? Więc mamy taki wzór, wstawiamy sobie to tutaj mhm, i musimy to jakoś mądrze teraz przekształcić. Zrobimy to tak, że A B to się równa i tutaj przemnożymy jeden przecinek dwa A B minus jeden przecinek dwa omega kwadrat R i widzimy, że to przerzucimy na lewą stronę, to tutaj, więc wyjdzie nam, że jeden przecinek dwa omega kwadrat R to się równa zero przecinek dwa A B. No i super, znaczy A B, czyli przyspieszenie na, na biegunie, ok? A bieguna. No i w takim razie dzielimy to przez jeden przecinek dwa i wyjdzie nam, że omega kwadrat, pod omega kwadrat od razu wstawię dwa pi przez t do kwadratu całość razy r jest równe zero przecinek dwa przez jeden przecinek dwa, to będzie, ile już to sobie liczymy, przez jeden przecinek dwa to jest zero przecinek sto sześćdziesiąt sześć, a może to zaraz policzymy, dobra? Więc w takim razie to jest zero przecinek dwa A B przez jeden przecinek dwa, ok, więc w związku z tym teraz musimy to podnieść wszystko do kwadratu i wyjdzie nam, że cztery pi kwadrat przez t kwadrat razy r to się równa zero przecinek dwa a na biegunie przez jeden przecinek dwa. No i dobra, tutaj może to zmażę jeszcze u góry, bo już mi brakło miejsca, więc zmażę sobie to u góry, żeby to dopisać jeszcze tutaj. Więc w ostateczności wychodzi coś takiego, że t kwadrat, t kwadrat to będzie, i teraz tak, musimy to wszystko przemnożyć, czyli to będzie tak, cztery pi kwadrat razy r, tak, prze, razy tutaj jeszcze jeden przecinek dwa będzie, przez zero przecinek dwa, to jest zero przecinek dwa A B, tak, zero przecinek dwa razy A B, czyli A bieguna, ok? No i fajnie, czyli T to będzie pierwiastek z tego, czyli pierwiastek z cztery pi, no to można dwa pi wyciągnąć przed nawias, czyli jest dwa pi i pod pierwiastkiem nam zostanie R razy jeden przecinek dwa przez zero przecinek dwa A B. No i teraz to możemy wszystko policzyć, czyli to jest sześć R przez pierwiastek z A B, czyli to, to jest wszystko ok, czyli to wychodzi, jak sobie policzymy, ja to szybko policzyłem sobie już wcześniej na kalkulatorze i to wychodzi około dwadzieścia jeden przecinek osiem razy dziesięć do trzeciej sekundy. I taki też jest wynik. Taki po prostu jest wynik. To jest dobry wynik. Jeżeli sobie podstawisz tutaj te wartości na R, na A B, bo R jest tutaj podane sześć tysięcy kilometrów, oczywiście to trzeba w metrach podstawić, nie w kilometrach. Jeżeli A B sobie podstawisz trzy metry na sekundę kwadrat, no to wszystko Ci tutaj ładnie i pięknie wyjdzie. Oczywiście ja wiem i zdaję sobie sprawę, że tutaj wszystkich zagadnień nie wyjaśniałem, zwłaszcza związanych z tą siłą odśrodkową, która się pojawia w ruchu obrotowym, w układzie nieinercjalnym, no ale nie ma tutaj na to czasu. Musielibyśmy naprawdę bardzo mocno to, w to wchodzić i pokazywać inne przykłady, robić nieco innych przykładów, żeby to sobie wyjaśnić, więc tutaj starałem się wejść dość szczegółowo w ten temat, no ale nie w taki sposób, żeby to się rozciągało na godziny tutaj gdzieś tam dyskusji, więc mam nadzieję, że ten, to zadanie wraz z tym wyjaśnieniem siły ciężkości oraz siły grawitacji było dla Ciebie pomocne. No i zachęcam do obejrzenia kolejnych zadań, które się będą pojawiać w najbliższym czasie. Do usłyszenia, cześć!